Zleciłeś rozliczenie swojego podatku z Niemiec firmie z ogłoszenia, ale ta jakby zapadła się pod ziemię, nie odbiera telefonów i nie ma z nią jakiegokolwiek kontaktu? To niestety dosyć częsty scenariusz, dlatego musisz uważać, żeby nie tylko nie stracić pieniędzy, które im zapłaciłeś za wykonanie usługi, ale również żeby nie stracić należnego Ci zwrotu. Na co więc należy zwrócić uwagę przy wyborze biura podatkowego, aby rozliczyć się i tanio, i szybko, i prawidłowo? W internecie mnóstwo jest ogłoszeń typu rozliczę niemieckie podatki, niemiecki PIT, tanio 49 zł. Jednak jeżeli szukasz rzetelnego biura podatkowego, to musisz zwrócić uwagę, żeby było zarejestrowane i miało legalnie prowadzoną działalność. Czyli możesz sprawdzić to po NIP-ie czy numerze KRS. Warto również sprawdzić opinię w goglach. Im więcej dobrych opinii, tym z reguły firma jest lepsza. Oprócz tego firma powinna posiadać uprawnienia doradcy podatkowego na terenie Niemiec. Tylko certyfikowany doradca może w Twoim imieniu składać dokumenty do Finanzamt. Takie są przepisy. Zwróć również uwagę na podejrzanie tanie oferty. Jeżeli ktoś chce od Ciebie na przykład 30 euro za rozliczenie, to może być to ściema. Z reguły biura biorą od około 80 euro w górę. I na koniec zawsze żądaj umowy z zapisanymi informacjami, za co firma ponosi odpowiedzialność. Wtedy będziesz czuł się dużo, dużo bezpieczniej. Szacuneczek.